Żona żołnierza Federacji Rosyjskiej opowiada mężu o przyczynach kontynuacji i, i skalowania mobilizacji, nie wiem, jakoś tak, czy zwiększenia skali mobilizacji.
Вчера с Ириной Владимировной разговаривала по поводу перевода насчет, говорю, это.
Wczoraj z Iriną Władimirowną rozmawiałem co do przeniesienia u nas przecież tych zmobilizowanych też jakoś do trzydziestego pierwszego grudnia prolongowali od początku, najpierw do czerwca, a później, a teraz prolongowali do trzydziestego pierwszego grudnia.
А нас же мобилизованных тоже как это. До тридцать первого декабря продлили, продлевали сначала до июня месяца, а сейчас до тридцать первого декабря нас продлили. Я говорю, а почему, говорю, так продлили? Там, говорит, Света, будет в мае большая мобилизация.
A ja mówię, dlaczego tak prolongowaliście? A mówi, Swieta, w maju będzie duża mobilizacja.
Нам с военкомата, говорит, звонили, предупреждали,
Z wojenkomu dzwonili, ostrzegali. Kogo będą mobilizować?
Всех будут брать, всех.
Będą brali wszystkich, wszystkich.
Вот, <clears throat> вот сейчас добровольцев берут и кому повестки раздали.
Naród teraz, teraz ochotników biorą i ktoś wezwania dostaje, a od nas już pojechało siedem autobusów.
А нас уже семь автобусов уехало. Говорят, что сразу СВО увозят. СВО это что такое?
Mówią, że od razu do S W O jadą. Co to jest takiego to S W O, w sensie operacja specjalna? Co to takie S W O?
СВО.
No, to jest specjalna operacja wojskowa. Kuźwa. No i ten naród, co? I tak siedzą, nic nie robią, kurwa.
Дескать, наших русских больше процентов положили, чем хохлов.
Naszych ruskich więcej procent zabili niż chochów, mówią.
Из-за этого.
Przez to.
Что-то у нас семьдесят процентов, что ли, наших положили.
Oczywiście, czyli siedemdziesiąt procent naszych zabili. No, cały pułk u nas został ze sto dwadzieścia osób na siłę. Wszystkich wykosiło. Hmm.